Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Julia i w dzisiejszym odcinku zapraszam Cię do testu pewnego produktu do stylizacji brwi i rzęs przed jego oficjalną premierą. Dzisiaj będę testowała szampon do brwi i do rzęs z firmy PimpMyLashes. Pimp My Lashes jest to również sklep internetowy, na którym możecie znaleźć naprawdę szeroki asortyment preparatów do stylizacji brwi, do stylizacji rzęs, do makijażu permanentnego, nawet do medycyny estetycznej i do stylizacji paznokci. Ale od jakiegoś czasu sklep PimpMyLashes wypuścił również swoją linię produktów i jednym z owoców tej pracy jest właśnie szampon do brwi i do rzęs Super Hero. Także jestem bardzo ciekawa, jak ten produkt mi się sprawdzi i czy się polubimy. Takim właśnie pierwszym preparatem, którego my jako stylistki brwi powinnyśmy używać do przygotowania brwi do zabiegu, jest właśnie szampon. Dlaczego on jest aż tak ważny? Dlatego, że to jest pierwszy preparat, dzięki któremu my możemy idealnie oczyścić brwi z wszelkich zanieczyszczeń, z kurzu, z pyłków, z zabrudzeń, z podkładu. Na pierwszy rzut oka może nam się wydawać, że to jest w ogóle błahy produkt i my możemy użyć jakiegokolwiek szamponu. I tak i nie. Uważam, że szampon musi być do użytku profesjonalnego. Jeżeli chcesz być profesjonalistką, profesjonalną stylistką brwi, to musisz używać profesjonalnych kosmetyków. Tak więc z jednej strony profesjonalne kosmetyki, ale z drugiej strony produkty takie jak szampon, peeling, odtłuszczacz uważam, że powinny być w dość przystępnej cenie. A w dzisiejszych czasach, gdzie naprawdę tych marek i firm wypuszczających produkty do stylizacji brwi i rzęs jest naprawdę wiele, to my możemy sobie zrobić taką pewną selekcję i oczywiście wybrać produkty równie dobrej jakości, a nawet czasami lepsze, w o wiele niższej cenie. Więc jeżeli mamy taką możliwość, no to oczywiście to robimy. Przeczytajmy, co o tym produkcie pisze producent. Profesjonalny szampon o pH 6,5 przeznaczony do profesjonalnego oraz codziennego oczyszczania okolic oczu. Więc jeżeli jesteś stylistką brwi lub rzęs, to możesz ten szampon wykorzystać do swojej pracy na klientkach, ponieważ jest to szampon do profesjonalnego użycia. A jeżeli jesteś stylistką rzęs i wykonujesz zabieg przedłużania rzęs, no to na pewno masz świadomość, jak bardzo ważna jest pielęgnacja pozabiegowa tych rzęs właśnie przez klientkę w domu. Także ten produkt możesz na przykład mieć w swojej odsprzedaży salonowej, co uważam, że jest super opcją, dlatego że często klient przychodzi do Ciebie do salonu i on chce na przykład pielęgnować te rzęsy, ale nie wie jak, albo nie ma po prostu świadomości, jaki szampon wybrać, w wyniku czego albo w ogóle nie myje tych rzęs, albo myje jakimiś losowymi produktami. Przed użyciem tego szamponu trzeba go dobrze wstrząsnąć, co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi w ogóle o używanie wszystkich szamponów do stylizacji brwi i rzęs, żeby ta piana mogła się fajnie stworzyć, żeby po wyciśnięciu po prostu nie mieć takiej, wiecie, wody. Ponad 96% składników pochodzenia naturalnego i jest wyprodukowany w Polsce, także uważam, że jeżeli mamy taką możliwość, no to trzeba wspierać polskie marki. Ten szampon jest mały, bo on ma tylko 30 ml, ale uważam to za plus, ponieważ jeżeli na przykład będziesz stosowała odsprzedaż salonową tego szamponu u siebie właśnie w gabinecie, w salonie, To klientka może ten szampon kupić i na przykład zabrać go równie dobrze na wakacje. Jak wiemy, my często wykonujemy różne zabiegi stylizacji brwi i rzęs właśnie klientkom na wakacje, na wyjazdy. Na wakacjach i na wyjazdach mamy piasek, słońce, sól we włosach, w brwiach, w rzęsach, więc wtedy jeszcze bardziej musimy dbać właśnie o pielęgnację. A taki szampon klientka może wziąć nawet sobie do bagażu podręcznego, także uważam, że jeżeli chodzi o pojemność, to jest naprawdę bardzo na plus. Teraz przeanalizujemy sobie skład tego szamponu i posłużę się do tego aplikacją Cosmopedia, którą bardzo serdecznie Wam polecam. Ja jestem freakiem odnośnie sprawdzania składów preparatów do stylizacji brwi i rzęs, do pielęgnacji również i jeżeli już mam sprawdzać gdzieś skład, to właśnie na aplikacji Cosmopedia. Zacznijmy sobie może od aloesu, bo znajduje się on na drugim miejscu w składzie INCI tego szamponu. Aloes kojarzy nam się z nawilżeniem. Z nawilżeniem skóry, z nawilżeniem włosów, w kosmetykach do brwi czy do rzęs, czy mówiąc ogólnie o włosie. Aloes działa tak, że nam ten włos po prostu nawilża. Kolejnym bardzo ważnym składnikiem występującym w tym szamponie jest betaina. Jest to naturalnie występujący organiczny związek chemiczny, który pełni bardzo ważną rolę w organizmie człowieka, dlatego że ma właściwości higroskopijne, co oznacza, że ma właściwości do wiązania wody, łatwo ją absorbuje. Teraz powiem Ci ciekawostkę. Czy wiesz, jak pozyskiwana jest betaina? Betaina jest pozyskiwana z soku buraczanego poprzez jego oczyszczenie, stężenie i kryształkowanie. W przemysłowej produkcji betainy z buraków cukrowych stosowane są również procesy fermentacji, które najpierw prowadzą do powstania soli betainy, a następnie czystej betainy. Betaina osadza się na powierzchni włosa i może nawet wnikać do jego warstwy korowej. Dodatkowo są różne testy ukazujące, że betaina może wchodzić w różne takie miejsca, gdzie włos ma jakieś braki, uszkodzenia, zarówno te wewnętrzne, jak i powierzchniowe, więc świetnie jej może zapełniać. Jak wiemy, głównym zadaniem szamponu jest oczyszczenie zarówno włosa, jak i skóry. Aczkolwiek w składzie INCI ogólnie szamponów nie ma tylko substancji powierzchniowo czynnych. Znajdują się tam również składniki aktywne, które mogą nam fajnie pielęgnować skórę, które działają nawilżająco, więc jeżeli mamy do wyboru właśnie szampon, który może nam dodatkowo nawilżyć skórę i fajnie ją przygotować do zabiegu, no to wybierajmy właśnie takie produkty, które mają dużo nawilżających składników aktywnych. Jak możemy nawilżać skórę? Krótkoterminowo i długoterminowo. My jako stylistki brwi przeważnie wybieramy tą opcję krótkoterminową, czyli może być to na przykład okluzja lub stosowanie humektantów. Okluzja, czyli na przykład nałożenie jakiejś maski na brwi, przykrycie ją folią i odczekanie kilku minut. To się sprawdza bardzo fajnie, jeżeli chodzi o skórę suchą, przesuszoną, odwodnioną, która ma na przykład skłonności do łuszczenia się.
Zastosowanie humektantów. Do humektantów należy kwas hialuronowy, mocznik czy gliceryna, więc na przykład przed farbowaniem, czy przed henną, laminacją, czy przed jakąkolwiek inną stylizacją zarówno brwi, jak i rzęs, możemy na przykład nałożyć botoks z kwasem hialuronowym w składzie, z mocznikiem lub z gliceryną, który nam naprawdę przepięknie nawilży zarówno włos, jak i skórę. Kolejnym składnikiem aktywnym jest gliceryna, która słynie ze swoich nawilżających właściwości. Oprócz tego fajnie wpływa na włos, bo go uelastycznia i zapobiega łamaniu się włosa, kruszeniu się go, także jako składnik aktywny w preparacie do brwi i do rzęs. Myślę, że tutaj jest jej idealne miejsce. Kolejnym bardzo ważnym składnikiem są aminokwasy ryżu. Jak wiemy, nasz włos jest zbudowany z keratyny, keratyna jest białkiem, białko jest zbudowane z aminokwasów, dlatego takie zewnętrzne dostarczanie aminokwasów może wspomóc włos tak, że włos nie będzie się łamał, nie będzie kruchy. Dodatkowo go możemy nawilżyć, odżywić właśnie od zewnątrz. Także uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny i ciekawy składnik i szczerze powiedziawszy, tak jak na przykład gliceryna jest dosyć popularnym składnikiem, który występuje w wielu produktach właśnie pielęgnujących, to aminokwasy ryżu myślę, że ten produkt, ten szampon mogą właśnie fajnie odznaczać. Producent ogólnie pisze o aminokwasach ryżu, natomiast czy wiesz, jakie aminokwasy zawiera ryż? Ryż zawiera aminokwasy takie jak kwas asparaginowy, kwas glutaminowy, prolinę, argininę czy histydynę. Ten szampon skierowany jest zarówno do brwi, jak i do rzęs. Wynika to z jego pH, ponieważ pH tego szamponu to 6,4 i nie jest to takie losowe pH, bo jest to pH pomiędzy pH skóry, czyli 5,5, a pH łez, czyli 7. Teraz zrobimy sobie szybki test na dłoni, zobaczymy, jaka jest piana tego szamponu, czy jest ona gęsta, czy nie będzie nam spływała. Także sprawdzamy. Oczywiście najpierw dobrze wstrząsamy szamponem, tak jak każe producent. I wyciskamy sobie jedną pompkę. Dobra, <laughs> dwie pompki. I zostawiam sobie tak rękę. Mam nadzieję, że to widać. Tak pionowo, ponieważ tak samo pionowo byśmy nakładały ten szampon na brwiach, więc zobaczymy sobie po prostu, jak będzie wyglądało spływanie tego szamponu. No powiem Wam, że piana naprawdę wydaje się bardzo zbita, gęsta, bo czasami jest tak, że my nakładamy szampon na brwi i po prostu on zaraz nam zlatuje gdzieś tam do oczu, na włosy klientki, a tutaj, no powiem Wam szczerze, że jest całkiem fajnie. Może tak pokażę? O.
No więc teraz przyszedł czas na podsumowanie moich ogólnych wrażeń odnośnie szamponu Super Hero. Co jest najważniejsze, to to, że to jest szampon do wszystkiego, więc jeżeli zajmujecie się stylizacją brwi, stylizacją rzęs, robicie i przedłużanie rzęs, stylizację brwi farbą henną, laminację czy lifting rzęs, to do tego wszystkiego możecie wykorzystać jeden szampon. Przeważnie jest tak, że stylistki rzęs używają innego szamponu do oczu, innego szamponu do brwi, bo jednak te szampony muszą mieć inne pH, a tutaj mamy pH pomiędzy, czyli możemy wykorzystać ten szampon zarówno do brwi, jak i do rzęs. Także myślę, że Super Hero będzie takim moim małym bohaterem w codziennej pracy przy stylizacji brwi, jak i rzęs. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz mój kanał oraz kanał sklepu PimpMyLashes. Gdzieś tutaj wstawię odnośnik do ich kanału. Zostaw jeszcze łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!